This is Sparta!
Krzyczano po nas, mówiono i pisano, że opowiadamy bzdury, że wypowiadamy się w ogóle w temacie, nie mając jakiejkolwiek wiedzy. I co? No i okazało się, że oczywiście od samego początku w przypadku Sweet Baby mieliśmy rację.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah!
Ja pamiętam bardzo dobrze, jak pojawiły się pierwsze informacje, pierwsze wzmianki o Słodkim Bobasie, organizacji, o firmie, która raczej wolałaby pozostać w cieniu, pozostać gdzieś na uboczu i z takiego tylniego siedzenia robić swoje, będąc taką branżową, szarą eminencją w świecie gier. No ale mleko się rozlało. Mleko się rozlało i ludzie, a przede wszystkim gracze, dowiedzieli się, co to za firma, o co chodzi ze Sweet Baby, a wszystko dzięki temu, że pewnego dnia na Steamie pojawiła się taka lista Sweet Baby Detected Incorporation, na której jej autor wrzucał tytuły tych gier, które w jakiś tam sposób były współtworzone właśnie przez Sweet Baby. No oczywiście sama ta firma twierdziła, że nie, no my tam tylko właściwie pełniliśmy takie usługi konsultingowe, takie doradcze. I to nic wielkiego. A tak poza tym to nie bardzo się tam tym ludziom związanym ze Sweet Baby spodobało, że w ogóle się o nich mówi, że o tej organizacji z dnia na dzień zostało się głośno, no bo jak ta lista powstała, ci ludzie, którzy tam w niej partycypowali, nagle zaczęli domagać się tego, żeby jednak było troszkę ciszej. No i nic dziwnego, że cała sprawa rozlała się lotem błyskawicy wśród branżowych mediów, wśród graczy. No i to taki efekt Barbary Streisand trochę się z tego zrobił, że chcieli, żeby było ciszej, a tymczasem dodali jeszcze większego rozgłosu. A swoją drogą to trochę dziwne, że organizacja, że firma, która przecież świadczy tak światłe i postępowe usługi doradcze, no chciałaby, żeby było o niej ciszej? No przecież na własnej stronie internetowej opisali, czym się zajmują. Naszym celem jest opowiadanie lepszych i wciągających historii przy wzbogacaniu i urozmaicaniu świata gier komputerowych. Chcemy sprawić, by gry były bardziej interesujące, zabawne, głębsze i inkluzywne dla wszystkich. To chyba nie ma za bardzo powodów, żeby się wstydzić swojej pracy, owoców swojej pracy. Prawda? Ja pamiętam też dobrze ten moment, kiedy Chris Kinred, a więc pracownik Sweet Baby, no publicznie zaczął domagać się tego, by Steam zdjął tą listę w ogóle z, powiedzmy, z publiki, a osobę, autora, który ją opublikował, no najlepiej zbanować. No tylko Steam zachował się tak, jak powinien, czyli pokazał panu Kinredowi środkowy palec, a przy okazji zawiesił i zbanował jego konto za szerzenie nienawiści właśnie wobec autora tamtej listy. No ja nie ukrywam, było to naprawdę bardzo, bardzo ładne złomowanie. No ale chwilkę po tym, jak tego pana zbanowano, jak było o nim głośno, do sieci trafił film w roli głównej z Kim Belair, a więc CEO Sweet Baby, która no wprost opowiadała, jakie praktyki ta firma stosuje, że no w ramach takich gróźb, wymuszeń właśnie wpływa na studia deweloperskie, żeby te wprowadzały tą politykę, tą agendę, którą Sweet Baby chce, której żąda. No bo gdyby było inaczej, to wtedy do gry wchodzą tego typu argumenty.
If you're a creative working in AAA, which I did for many, many years, put this stuff up to your higher-ups. And if they don't see the value in what you're asking for when you ask for consultants, when you ask for research, go have a coffee with your marketing team and just terrify them with the possibility of what's going to happen if they don't give you what you
No i ta telenowela ze Sweet Baby w roli głównej trwała w najlepsze. Co jakiś czas pojawiał się jej kolejny odcinek, o których staraliśmy się informować rzetelnie, na bieżąco, tak żeby no, społeczność graczy także miała jakiś wgląd do tej sytuacji. Zresztą to nie jest tak, że tylko my ten temat poruszaliśmy, wiele kanałów także się tym zajmowało, bo to dość ważny temat był. Jednym z materiałów chociażby, do którego myślę warto wrócić, jest ten, który gdzieś tam zdradza kulisy powstania i działalności właśnie naszego Bobasa, że to tak nie do końca jest taka, wiecie, oddolna, piękna inicjatywa, która właśnie krzewi tą inkluzywność, postępowość, różnorodność, bo jedna pani z drugim panem sobie na to przy kawie wpadli, tylko no tam są dużo głębsze i polityczne korzenie, ale do tego myślę warto wrócić. Film jest na kanale. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to proszę bardzo, tu nie będziemy się już powtarzać. I myślę, że naprawdę warto, na serio, bo dzięki temu sprawdzicie, jak głęboko sięga ta królicza nora.
Jeśli weźmiesz czerwoną, zostaniesz w krainie czarów i pokażę ci, dokąd prowadzi królicza nora.
No i przez ten czas oczywiście pojawiały się także te osoby, które mówiły, no ale cóż w tym złego? No nawet jeśli taka firma jest i ona tym studiom doradza i konsultuje z nimi pewne agendy, wprowadzanie pewnych rzeczy do tych gier, żeby one wyglądały tak, jak oni tam chcą, bo inaczej bojkot i smród wokół projektu, co no, dla żadnego dewelopera nie jest przyjemną sprawą, nawet pojawienie się takiej wzmianki, że to się może zdarzyć. I ci ludzie nie widzieli w tym nic złego. Że gdzie tam, no przecież normalna sprawa, a nawet jeśli, to dzięki temu gry będą lepsze, bardziej postępowe, bardziej inkluzywne, bardziej różnorodne, no bo to jest najważniejsze. No a wszystko to niezmiennie pod płaszczykiem doradztwa. Zresztą sama firma się z tym nie kryła, że wchodzi do tych studiów, że rozmawia z deweloperami, chwaliła się przecież na swojej stronie, ileż to tytułów wzbogaciła, że tak powiem, swoją światłą radą, więc to nie wydaje mi się, żeby to była jakaś wiedza tajemna i żeby ktoś coś w tej sprawie ukrywał. Poza jednym faktem, że to wcale nie było tylko doradztwo i że to wcale nie był tylko konsulting. Jeśli ktoś miał wątpliwości w tej sprawie, mimo wszystko po tych materiałach, które się już ukazywały w ostatnich latach, no to bardzo mi przykro, że nie potrafi skojarzyć dwóch prostych faktów, no ale być może przekona go to, że do tego procederu całego przyznała się sama Kim Belair, więc CEO, szefowa Sweet Baby, która była jakby gościem w takiej rozmowie z Writing Raven i Master of TDS w Gothic Therapy i podczas tej rozmowy ona wprost przyznała, że no, ta rola Sweet Baby nie ograniczała się jedynie do doradztwa i konsultingu, ale tam po prostu były bardzo mocne wpływy i bardzo mocny udział przy samym procesie tworzenia gier. Mój zespół pracował nad kluczowymi momentami narracji i konkretnymi postaciami w obu projektach. No a te projekty to Alan Wake 2 i Spider-Man 2. No i te słowa właściwie no, mówią wszystko, w sensie no, to jest jasne takie postawienie sprawy po tylu latach udawania, że nie, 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 no my tylko tak troszkę. Nie, oni bardzo dużo brali na siebie przy tworzeniu i jakby wprost pewne rzeczy studiom narzucali właśnie na temat, na kanwie tej agendy inkluzywności i różnorodności, przy tym nie widząc w tym absolutnie niczego złego, a tych, którzy no, tych krytykowali i mieli inne zdanie w temacie, no nie bardzo mieli w poważaniu. Proces twórczy to pole bitwy. Twórcy powinni walczyć o swoje dziecko, czyli o własny pomysł, nawet jeśli stoi on w sprzeczności z kierunkiem gry. No albo dalej, kiedy ludzie walczą z wokeness, tak naprawdę walczą z postępowością i w pewnym sensie z samym sobą. Szczerze powiedziawszy, nie czuję, żebym walczył z samym sobą, ale bardzo chętnie walczę o to, żeby nagłaśniać przypadki właśnie takich ananasów jak Sweet Baby, którzy to uważają, że mają prawo narzucać jakieś swoje racje, swoje poglądy, swoją wizję świata w grach komputerowych. Nie zrobiliśmy nic złego. Wykonywaliśmy naszą pracę najlepiej, jak potrafiliśmy. No tak, taka to właśnie dobrze wykonana przez was robota, że kiedy prawda o Sweet Baby wyszła na jaw, kiedy szersza publika się o was dowiedziała, to trzęśliście się tam ze strachu, że ojej, wyszło szydło z worka. Ludzie o nas wiedzą i to naprawdę na szeroką skalę, więc trzeba tą listę usunąć z tymi grami, które są z nami powiązane, albo my z nimi, i tego, kto tą listę wrzucił, najlepiej zbanować. No, taka to właśnie jest krzewiona przez to Sweet Baby wolność i równość. Ja nie wiem jak dla was, dla mnie to brzmi naprawdę wiarygodnie. Także ani przez moment nie miałem wątpliwości, ale fajnie, że to oczywiście zostaje potwierdzone tak wprost oficjalnie z samego źródła, że tak, robiliśmy to, już nie ma co dłużej tego ukrywać. I no, cieszy mnie to naprawdę niezmiernie. Być może kilka osób jeszcze przejrzy na oczy i takie twory jak Sweet Baby zostaną gdzieś tam wyrzucone na śmietnik historii, a studia będą robić gry po swojemu, bez udziału takich doradców, bez udziału jakichś organizacji trzecich, które wchodzą z buciorami i chcą dyktować, jak poszczególne sceny, czy jak poszczególni bohaterowie mają być opisani. No i czekam oczywiście na wasze zdanie, bo pewnie wielu z was śledziło tą sprawę, było na bieżąco, no bo o tym wszystkim jednak było głośno, także właśnie u nas na kanale i mam nadzieję, że to jest taka fajna klamra, która ten temat zamknie. Tak, mieliśmy rację, tak, Sweet Baby bardzo mocno uczestniczyło w procesie tworzenia poszczególnych gier. Nie tylko doradzało i nie tylko służyło swoją światłą, inkluzywną, postępową radą. No, a w tym materiale to już wszystko. Żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnych materiałach. A jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to może dać nam suba, dać nam dzwonek, podać materiał dalej, jeśli oczywiście uważa, że warto. No to już wasza decyzja. Ja już się żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.